Dzień dobry, dzień dobry. Także dzisiaj, kochani, pikerek. O, będzie chlebek. Zobaczcie jaki. Trzy rodzaje sobie chlebka przyrządziłem. I czekam, aż będzie świt. Także akcja Kanał Żerański i Płocie zaczyna się dziś, czyli uważam ją za rozpoczętą. Szukam płoci, zaczynam się za nimi uganiać. Zobaczymy, czy chlebek tostowy będzie działał i czy płocie będą chciały współpracować. No, trzeba jeździć, żeby trafić w ten jeden, dwa, bądź trzy, bądź pięć dni. Także co, miłego dzionka, ja już siedzę i zaczynam łowić. No, świt już jest, pięknie. Wszystko się ładnie prezentuje i oczywiście pierwsza rybka. Co to może być? <laughs> Leszczyk. Uciekaj mały do wody. Ach, te, te, te leszcze. A miałem ich nie łowić. <laughs> Wiej stąd jak najdalej. Piękna pogoda, powiem wam. Naprawdę pogoda jest piękna. Chłodno, lekki mrozek, ale widzę, rybom to nie przeszkadza. Także co? Ja moczę dalej. Ach, tęskniłem za tym troszkę, tęskniłem. No i kochani, zobaczcie, co się trafiło. Ależ piękna. Ale rybsko, powiem wam, kawał ryby. A jakie kolory. No powiem wam, boska. Piękna jesteś. Uciekaj do wody. Zasłużyłaś na wolność. Coś pięknego. Chlebek zaczyna działać. Najważniejsze, że to się... No uciekaj, uciekaj. <laughs> Nie chcesz? No będziesz siedziała. O. Pięknie poszła. Ależ to było to. <laughs> I po to przyjechałem. Właśnie po to. Nie no, ależ wzdręga piękna, powiem wam. Ale piękna, zaraz zobaczycie ją. Ale ładna. Zobaczcie, jaka piękna wzdręga. <laughs> Pieczywko daje radę, powiem wam. Coś pięknego. No, malutka. Jesteś piękna. Ajajajaj. Te kolory, zobaczcie, w słońcu to po prostu jest bajkowo. No dobra, wypuszczam ją. Niech ucieka sobie. Leć, leć, mała. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie daj się. <laughs> O, no jeszcze, jeszcze, jeszcze. A, wiej stąd. <laughs> Ale jest fajnie. No powiem wam, nie liczyłem, że aż tak <laughs> nałowię się z samego rana. No, już kilka ładnych płoci, dwa leszczyki, wzdręgi dwie ładne, także nie jest źle, nie jest źle. To dopiero godzina od wschodu słońca, od świtu, także biorę się dalej, ale o, mrozek przyszedł, także ja łowię. <laughs> Jest przyjemnie. I się, kochani, zaczęło. <laughs> Praktycznie jedna za drugą. Ładne te płocie, ale Katsudo robi robotę. Super te kije są. Haha, coś pięknego. No powiem wam, nie wiem, co się dzieje, ale... Oj, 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 chodź, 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 chodź. Ale takie rybki to jest coś pięknego. Powiem wam, piękne są. <laughs> Wzdręgi i płocie biorą zarąbiście. Także co, ta idzie do wody, nie ma opcji. Jak każda. Niech sobie ucieka. A ja sobie łowię dalej, tak? O, no, chodzą. <laughs> Ależ mam zabawę, powiem wam. Mam zabawę. <laughs> Dobra, nie ma czasu, trzeba łowić. Zobaczcie, kolejna piękna płoć. Wróć, wzdręga. <laughs> No tak, kolejna wzdręga, ale są piękne. A silne jak cholera. Ale to jest to właśnie, co ja chciałem połowić. Płocie, a wzdręgi są przy okazji. No, chodu mała. <laughs> A, poszła. Ależ przepiękna pogoda. Mrozek odpuścił. Chlebek mi lekko przymarzł, ale już odchodzi. Także co? Trzeba się cieszyć tym pięknym porankiem. A jak ktoś myśli, że to takie jest leniwe, nudne łowienie, no to może się z deka zdziwić. To nie jest nudne łowienie. Tu cały czas trzeba być czujnym. Oczywiście ręka na kolanie i czekamy na jakiekolwiek drgnięcie. Zacinamy, kochani, wszystko. Tu nie ma czegoś takiego, że nie. Cały czas operujemy wędką, cały czas przerzucamy, cały czas kombinujemy. A ryby, o, o, o! Ajajaj, spadła. <laughs> Ale tylko trąciła. Także co, ja przerzucam i kombinuję. No powiem wam, nie mam czasu nawet zapalić. Walą ładne leszczyki.
Ładne płocie, przepiękne wzdręgi i cały czas coś się dzieje. <laughs> Także jestem bardzo, bardzo zadowolony. Pierwszy wypad się nie spodziewałem czegoś takiego. <laughs> Choć liczyłem, że coś złowię. Ale cóż. To robi robotę i to nie podlega. To też robi robotę i to też robi robotę. Także nie pozostaje mi nic innego jak dokarmić te ryby. I lechol.
Wujek, jak się ciągnie ryby? Pokaż.
Yy, to ciężko się, ciężko idzie. Nie wiem co to.
Już walczy, trzy minuty. O, o, o. Zaraz może zobaczymy, co tam jest.
Ale jedzie cały czas.
Walczy, walczy, kurna mać. Coś ładnego musi być.
Nie chcę się poddać.
O, już coraz bliżej.
Prawda? Coraz bliżej.
No, chodzi, chodzi.
Wyjmij to co.
O, karpik chyba.
To nie sandacz?
Ładnie się zabłyszczało, może i karpik. O panie, walczy. <laughs>
To idzie, jest. Tak ja się przewinął, wiesz? Bo za mocno walczy.
O, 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 tutaj zaraz może. Karpik chyba, bo się strasznie ładnie świeci.
Ja stawiam, że sandacz.
Sandacz?
Tak mi się wydaje. Bo się białe pokazało od spodu, <laughs> to idzie gdzieś co zobacz, a nic nie może zrobić.
Zaraz zobaczymy, jak wyciągniemy. <laughs> O, proszę bardzo, radość.
No radocha no bez jakie za.
O, sandacz.
Co powiedziałem?
O kurna mać.
Ale widzisz, jak trafiłem.
Ale żem trafił, co? Akurat przyjechałem. <laughs>
Takiego czegoś to jeszcze tu nie było.
Ja pierdź.
Ale jaki ładny.
Ale jaki ładny, no. O kurna.
Zaraz umieszczaj do podbieraka.
Ja pierdzielę.
No, kochani, powiem wam, kanał mnie często zaskakuje. Jak nie okonie ponad czterdzieści, no to dzisiaj takiego siedemdziesiąt centymetrów, może lepiej sandacza.
To tutaj proszę bardzo. Piękniutki.
I zobacz, na co?
Kurna mać. Na robaczki?
O!
<laughs> Nie, na chlebek. <laughs>
Spodziewałbyś się czegoś takiego tu?
Ale jaja. Myślałem, że karp.
To żeś przyjechał. <laughs>
Przybliżymy. Przyjechałem, będzie dobrze.
Ale piękna ryba.
Proszę bardzo, jaki ładniutki. Piękny.
No nie?
No, to zaraz szybkie fotki.
No musi być. O Jezu, jaki ciężki.
No.
O kurde.
O, ale piękny, jaki spasiony. O kurde. Ja pierdzielę.
Ale rybska, co? Na kanałku. No, powiem wam, ale zobacz. Jabłka.
No.
Jak on wziął, że on to chapnął, no dla mnie to jest to nie do pomyślenia, no.
Głodny był.
Takiego czegoś naprawdę dawno, dawno przyłowu nie miałem.
<laughs>
Tak. Widziałeś, co wziąłem? No i tak, sandaczyk. No grubo ponad siedem dych, ale ładny.
Gruby. Piękny jest.
No, na pikierka. Tego to tutaj naprawdę nie brali, też mamy dowody. Odpocznij chwilę, żebyś się też... O!
Idzie.
Zobacz.
Ale piękny. Dobra, poszedł. Jak tam emocje?
No jak na jagodach. Jak na jagodach. Zadowolony jestem. Widzisz, ryby są.
No to bardzo dobrze.
Nie tylko płocie, nie tylko piękne wzdręgi, leszcze, krąpie, ale i sandacze.
To teraz ja się rozkładam.
Zaraz będziesz siadał u mnie.